Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zacząć handlować na Pocket Option i w ogóle na opcjach binarnych. I kiedy nie masz dużo, tak, kiedy masz tam dziesięć dolarów albo masz w ogóle zero, tak, jak zacząć handlować, kiedy masz zero i pieniądze, i masz zero wiedzy. Także dzisiaj porozmawiamy o tym, otworzymy transakcję, tutaj już mam parę walutową, fajnie. Otworzymy transakcję na trzy minuty, trzysta dolarów niżej. Dobrze, te, teraz szybko powiem, dlaczego niżej. Mam tutaj parę, parę walutową euro U S D i zwróćcie uwagę, jaka jest sytuacja. Zawsze musicie rozumieć, jak prowadzić analizę techniczną, musimy szukać te poziomy wsparcia oporu. Tak, tutaj mamy już poziom oporu, zwróćcie uwagę, tak. To jest maksymalny opór, który był na tym poziomie dla ceny, zwróćcie uwagę, tak. Wcześniej cena była, znajdowała się niżej tego poziomu, tak. I teraz dochodzi do tego poziomu, gdzie wcześniej było odwrócono, tak. Już znamy, że tutaj to miejsce jest maksymalny e, szczyt, na którym była e, cena, tak. I teraz cena znajduje się tutaj na tym poziomie wsparcia. Dalej, wskaźnik R S I pokazuje wykupienie, tak, ja już rozumiem, że cena jest wykupiona i musi nastąpić jakaś korekcja od tego poziomu, bo to jest duży, za, za dużo, tak, to jest miejsce, gdzie nie jest wygodno kupować i dlatego e, będą byki czekać, żeby cena spadła niżej tego poziomu, tak. I zwróćcie uwagę na przykład, tak, pokazuje i wskaźniki R S I, pokazuje i na jednym minutowym wykresie można zobaczyć, i na pięć minutowym wykresie można zobaczyć, że cena dochodzi do na takim maksymalnym poziomie, tak, i od tego poziomu ja ben-, będę czekał, że cena będzie odwrócona i na spadek. Tak, zwróćcie uwagę, już mamy świecie czerwone, tak, że pokazuje, że naprawdę ten poziom jest silny i daje wpływ na ceny, daje opór, żeby cena wyżej nie szła. I dlatego otworzyłem transakcję na, na tym poziomie, tak, dlatego, że na poziomach wsparcia oporu zawsze odbywa się korekcja. Dobrze, to ta, teraz porozmawiamy o tym, jak co robić, jeżeli nie, ma, nie macie dużo pieniędzy. W ogóle lepiej handlować na przykład na koncie demo, tak, na Pocket Option jest konto demo. E, oglądać filmiki moje i naprawdę po tych filmikach próbować strategii na koncie demo, tak, bo naprawdę, jeżeli masz konto demo, ono idzie tak samo, jak idzie konto realne, ale po prostu kiedy handlujemy na koncie realnym, to wtedy jest inne zachowanie, tak, bo kiedy stracimy pieniądze, które jest darmowe na przykład na koncie demo, a kiedy stracimy swoje pieniądze, to jest inna sytuacja, tak. Lepiej po prostu, jeżeli mamy depozyt na przykład pięćdziesiąt dolarów, można zrobić depozyt pięćdziesiąt dolarów i handlować na jeden, dwa dolara, żeby rozumieć ten kierunek ceny, tak. Bo naprawdę, zwróćcie uwagę, na przykład mamy dobre procenty wypłaty na parach walutowych i kiedy handlujemy, tak, na przykład na jeden dolar można handlować i mać tam dziewięćdziesiąt centów na przykład zysk, tak. To w ogóle zrobić dwa trzy plusy po dziewięćdziesiąt centów już będziecie mieć pieniądze, ale najważniejsze jest otrzymanie doświadczenia, tak. Jeżeli nie ma kasy, to musicie skupić się na tym, żeby zarobić doświadczenie.
Bo naprawdę dużo jest tak, że musicie bardzo dużo handlować, żeby zrozumieć wszystkie sytuacje, na jakich, na jakich występują te, tak? Naprawdę na jeden dolar można handlować, tak? Będziesz mieć normalny zysk, ale wtedy e, będzie rozumienie, ten kierunek, tak, jak tego zachowania cen, tak? Gdzie idzie, jak, gdzie jest trend, gdzie, gdzie jest poziom duży, gdzie nie. I w tym, na tym doświadczeniu już dalej robić e, depozyty tam dwieście czy trzysta dolarów i wtedy zarobić pieniądze. Teraz proszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group. Jest to grupa darmowa w Telegramie. Prowadzę tam dwie sesje darmowych dziennie. Daję jeden sygnał sesji, też możesz mieć dwa sygnały darmowych dziennie. Link na grupę będzie w opisie k temu filmiku, także poproszę o dołączenie. Zwróćcie uwagę, już mamy plusa. Wszystko w porządku. Od tego poziomu, jak mówiłem, cena odwróciła się, tak, mam dobre zyski, tak, wszystko w porządku, bo naprawdę jest bardzo ważne zrozumienie, gdzie jest e, poziomy, tak. Jeżeli jest początkujący, musisz bardzo dobrze nauczyć się rozumieć, gdzie jest te poziomy, tak. Gdzie jest poziom oporu i gdzie jest poziom wsparcia. Jeżeli handlujemy na odwrócenie, wchodzimy na poziomach, tak, tych, na tych poziomach na odwrócenie. Ale kiedy idzie jakiś trend na przykład, tak, to trend e, mają taki kierunek od poziomu do poziomu na przykład, tak, jeżeli jest poziom wsparcia, to od poziomu wsparcia będzie iść wzrost do poziomu oporu, tak, i w tym, w tym trendzie można też handlować. A w ogóle już mam dwie sytuacje, na których otworzyłem e, transakcje i mam zyski. Dobrze, teraz zmienimy parę walutową. Zwróćcie uwagę, jest taka ciekawa sytuacja, można tworzyć transakcje na tej parze walutowej. E, dobrze, otworzymy transakcję EuroCAD. Tak, jest ciekawa sytuacja, jest duży taki trend wzrostowy, cena idzie wyżej, także szukamy tej pary walutowej na Pocket Option, sprawdzamy, jaki jest procent wypłaty, tak, zwróćcie uwagę, procent wypłaty jest normalny, postawię pięć minut, pięćset dolarów i niżej. Dobrze, dlaczego pięćset dolarów, dlaczego niżej, tak? Zwróćcie uwagę, że tutaj nie mamy poziomu, tak, na, nie na jednominutnym, nie na pięciominutowym wykresie nie ma poziomu. Co to znaczy? Oznacza, że naprawdę mamy duży trend wzrostowy, tak, ale dalej musimy zwrócić uwagę na wskaźniki R S I. Jeżeli ten trend wzrostowy pokazuje, że na wskaźniku R S I można zobaczyć, że naprawdę już cena traci siłę, tak? Zwróćcie uwagę, gdzie było wcześniej, można zobaczyć, tak, że tutaj idzie taka dywergencja, cena poruszy w górę, tak, a wskaźnik R S I pokazuje wzrost. Musicie zwrócić uwagę, gdzie już było wcześniej na przykład e, wykupienie. Zwróćcie uwagę, tutaj było wykupienie wcześniej, tak, i wskaźnik R S I idzie na spadek. Dlatego, że e, teraz analizujemy jednominutowy wykres, tak, na jednominutowym wykresie mogą być takie inne sytuacje, że nie pokazuje wyprzedanie na przykład lub wykupienie, ale cena dalej będzie kontynuować wzrost. Dlatego musimy sprawdzić i inne ramy czasowe, nie tylko jednominutowy, można zobaczyć na trzydzieści minut w wykresie, gdzie znajduje się ten poziom od którego cena będzie odwracać się, tak? Bo naprawdę, zwróćcie uwagę, tylko na początku tego wykresu można sprawdzić ten poziom, na którym cena będzie odwracać się, tak? Gdzie jest to sytuacja, gdzie wcześniej zaczął się ten trend spadkowy, tak? Był trend spadkowy, cena szła w dół i teraz po trendzie wzrostowym dochodzi do tego poziomu, gdzie był początek tego trendu, tak? Ja już rozumiem, że naprawdę na tym poziomie może być odwrócenie, bo zwróćcie uwagę, trend wzrostowy duży, świeci zielony jest silny, tak? Ale w ogóle na wskaźniku R S I już można zobaczyć, że cena wchodzi w poziom wykupienia i ja rozumiem, że naprawdę na tym poziomie musi być odwrócenie. Sprawdzamy na pięciominutowym wykresie. Na pięciominutowym wykresie jest taka sama sytuacja, cena jest, jest wykupiona, znajduje się na poziomie wykupienia, tak, na wskaźniku R S I i ja rozumiem, że naprawdę w tym miejscu może być odwrócenie. Dalej sprawdzamy, gdzie był wcześniej poziom, tak, zwróćcie uwagę, tutaj był poziom oporu, ale on był przełamany, ale na tym poziomie nie było wykupienia, tak, zwróćcie uwagę, że nie tak, ten wskaźnik R S I nie był takim, nie pokazał takiego dużego wykupienia. A tutaj mamy też nie na jednominutowym wykresie, na trzyminutowym, oj, na pięciominutowym wykresie, na jednogodzinnym wykresie, na wszystkich wykresach tych mamy wykupienie. To pokazuje, że naprawdę cena dochodzi do tego momentu, gdzie musi być odwrócona. I ja już rozumiem, że naprawdę w tym miejscu może być odwrócenie i dlatego otworzyłem transakcję w tym miejscu. Ale dlaczego na pięć minut? Na pięć minut dlatego, żeby cena mała czas na odwrócenie, tak? Bo jeżeli trend jest duży, on może kontynuować wzrost, tak? Może wydaje się, że naprawdę on, on jest na e, poziomie, na przykład jest wykupiony na wskaźniku R S I, ale w ogóle wskaźnik R S I jeszcze nie skręca, tak? Nie ma tego kierunku w dół. I ja już rozumiem, że daję czas cenie, żeby ona poszła wyżej, tak? Żeby był wzrost, zwróćcie uwagę, teraz znajduje się wyżej tego miejsca, gdzie otworzyłem transakcję. I ja daję czas nie trzy minuty, a pięć minut, dlatego żeby cena doszła do tego poziomu e, oporu, tak? Odwróciła się, tak? I dalej poszła na spadek. I teraz zwróćcie uwagę, tak, już pojawi się świeci czerwony. I tutaj można zrobić ważny wniosek, tak, że naprawdę nie jest reguła handlować na trzy minuty, tak. Musicie rozumieć, gdzie znajduje się cena, gdzie znajduje się poziom i ile czasu trzeba cenie, żeby do-, dojść do tego poziomu i odwracać się, tak. Teraz ja rozumiem, rozumiem, że naprawdę pięć minut będzie normalnie na odwrócenie, dlatego otworzyłem transakcję na pięć minut, żeby cena poszła, zwróćcie uwagę, był taki kierunek, tak, mamy świecie zielony, cena znajdowała się wyżej tego poziomu otwarcia, a dalej już poszł spadek, tak, mamy świecie czerwone, pokazuje, że naprawdę cena odwróciła się od tego poziomu, bo poziom, ten, ten punkt od, od, odwrócenia znajdował się wyżej tego miejsca, gdzie otworzyłem transakcję, ale tak jak mam, mam transakcję na pięć minut, to cena po prostu poszła wyżej, wchodzi w poziom, odwraca się i teraz zwróćcie uwagę, idzie na spadek, mamy świecie czerwone i cena kontynuuje spadek od tego poziomu, na którym e, był ten poziom oporu, tak, na którym odwróciło się. Tak, to jest bardzo ważne i to tylko przychodzi z doświadczeniem, tak.
Bo naprawdę doświadczenie jest bardzo ważne, tak? Bo jeżeli handlujemy, czym, czym więcej czasu stracić na handel, tak? I to nie, nie jest kwota ważna, jest ważny czas i ile transakcji było otwarte, tak? Bo jeżeli skupić się na doświadczeniu, tak? I na tej, na tej zdobyciu wiedzy, to będziecie mieć zyski. Jeżeli skupić się na, żeby mieć zyski z pierwszej transakcji, no niestety w trading tak nie działa. Musicie bardzo dobrze, dużo nauczyć się, mać dobre wiedzy, dobre, do, do, dobre doświadczenie i wtedy będą zyski, tak? Bo wtedy będziesz rozumieć, tak, w tej pozycji lepiej nie wchodzić, tutaj jest sytuacja, gdzie cena znajduje się na poziomie, no jeśli idzie trend, tak, na przykład, bo wskaźnik R S I może pokazywać wykupienie, ale w ogóle ten trend jest tyle silny, że będzie przełamać wszystkie poziomy, może być takie na, na, tak w, na tych parach walutowych i tylko doświadczeniem będziecie mieć dobre wnioski. Zwróćcie uwagę, cena zamyka się w plusy, wszystko w porządku, dwie transakcje w plus, tak, nic nie straciłem, bo po prostu był dobry moment na otwarcie transakcji, tak, ja rozumiem, rozumiem, że naprawdę w tym miejscu będzie odwrócenie. Zwróćcie uwagę, po tym trendzie wzrostowym można zwrócić uwagę na świecie, świecie jest małe, tak, nie ma dużego ciała, wskaźnik R S I już skręca, pokazuje już, że dochodzi do tego poziomu wykupienia i skręca w dół. To jest bardzo dobre miejsce na otwarcie transakcji. I to przychodzi doświadczeniem, tak, bo jeżeli byłby prosto wskaźnik R S I idzie prosto w górę, to wtedy będzie trend silny i będzie przełamanie trendu, e, nie trendu, a poziomu, tak. A tak jak teraz skręca, ja już zrozumiem, że straci siły ten trend, nie ma już dużej siły i będzie odwrócenie. Także dobrze, na dzisiaj wszystko, to wszystko, o czym chciałem dzisiaj powiedzieć i na razie, do widzenia.